Siemanko ludziska, ja jestem Mistrz, a to jest już czwarty odcinek z Minecraft PlayStation 3 na modach. Oczywiście Edition. W tym odcinku myślę, że powiększymy dom. Może najpierw zejdziemy do kopalni, wiecie? W tym odcinku myślę, że powiększymy dom i uporamy się z kopalnią. Uwaga, woda, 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 leje się. Ech. Kurde, czekajcie. O, Dobra. Myślę, że tu będzie tak w dół szło. O. Już od teraz będzie tak w dół szło. Nagrywa się, nagrywa. Okej, dobra. Pięknie, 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 pięknie. I tak, i właśnie bym zapomniał. Chciałam was przeprosić za trzeci odcinek, bo tam urwało mi fragment, ale to była moja wina, bo uciąłem, bo chciałam uciąć taki mały nieudany fragment i niechcący jeszcze uciąłem końcówkę, ale to było tak, że jak wiecie co wybudowałem i tam mówię, okej, muszę już kończyć i tam było pożegnanie i tak wiecie co tam dalej było. No i teraz będziemy tutaj tak i się będzie już za chwilę metro. Metro zaraz będzie. Uwaga, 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 za chwilkę będziemy budować metro. Znaczy budować, wchodzić do metra. I to tak. I tu już myślę, że będzie wejście. No i to chyba myślę, że na razie w tym odcinku na tyle. Czekajcie, sprawdzę się ile nagrywa. 2 minutki. Okej. Jeszcze mamy trochę czasu. I tak, wam się bardzo dobrze przyjmuje ta seria, zauważyłem, że jakiś, no po prostu dobrze, że tak chcecie to oglądać, widać, że chcecie. No, mam jednego widza, też nie wiem ile teraz mam, może coś mi wbiło jeszcze, bo to mi tak szybko ludzie wbija, że niesamowite to jest. Po prostu prędkość światła. To co się dzieje.
Czekajcie, ja bym musiał iść jeszcze na chwilę po drewno dżunglowe, żeby sobie zrobić siekierkę, bo chyba byście nie chcieli oglądać, jak ja cały czas rąbię te drewno. No, to jest trochę moim zdaniem nudne. A wiem, teraz jest czwarty odcinek, tak, czwarty. I tak chciałem, chociaż nie wiem, czy wam to powiem. Jakiś cave. W piątym odcinku, dobra, powiem wam, będę dobry i powiem. Najpierw jeszcze zabiję świnkę i wam powiem, co chciałem powiedzieć. No, świnę! W takim tempie będę musiał w ogóle zrobić farmę. To też już na przyszłość. Okej, mam. O. W następnym odcinku idziemy do cave'a. Właśnie, chciałam to powiedzieć, że w następnym odcinku idziemy do cave'a. Więc będzie coś ciekawszego, bo będziemy zbierać żelazo i takie tam. Będziemy musieli wziąć ze sobą piecyk. Dwa bloki wystarczą mi. No i teraz wracamy już do domku. I tak, ogólnie moja już seria się rozwinęła i tak powiem wam, że jak widzę wasze, no, że wam się dobrze to przyjmuje, to naprawdę ludzie nieźle rozwinęliśmy się, bo pod pierwszym odcinkiem mam już 38 wyświetleń. 38, 40 już, nie wiem. To godzinę temu, a mi na godzinę to przychodziło po 8 wyświetleń. Więc to dla mnie jest wyczyn. A jeszcze tym, że jestem jakby no świeżym youtuberem. Aha, patyczki, patyczki, patyczki. Więc to możemy tak i to możemy tak. No i teraz będzie o wiele szybciej szło. Przyspieszone tempo. O, nie, ja tutaj nie chciałem. Hop. Tutaj musi zostać. I właśnie, a właśnie. No. Przepraszam.
No właśnie, <laughs> wybiło mi to z rytmu. No, kurde. A, właśnie mam. Już. No. No, okej. Okej, ludzie. Już jesteśmy. Jest, ja nawet nie robiłem cięcia, ale co chciałam. Napiszcie mi, czy byście chcieli ten tekstur pack żelkowy. Bo mogę taki tekstur pack zrobić. No. Żelkowy, on jest no fajny nawet. A, telefony same, czekajcie. Okej. Okay. Same telefony, dobra, jestem. Przepraszam was. To się już więcej nie powtórzy. Sprawdzę, ile jest. No, ja bym chciał już kończyć. Żeby te telefony wszystkie już ogarnąć. To taki był krótki filmik, bo nie mam. I no po prostu. No to ja byłem mistrz, a to był Minecraft na modach partia czwarta. Trzymajcie się i cześć!